Hejka widzowie, a dzisiaj otwieramy jedenaste okienko w tym pięknym kalendarzu adwentowym. Mówię przez nos, bo jestem trochę podziębiona i się leczę, więc dlatego może tak dziwnie brzmieć. Dobrze, otwierajmy, bo mnie bardzo ono interesuje, bo jest małe i nie wiem, co tam może być. Dobra, coś jest. Ja zamknę i zaraz postawię normalnie ten kalendarz i zobaczymy co to z bliska, bo ja już w sumie widzę to, co jest. Mamy tutaj plecak. Chyba się tak otworzyć. O, da się otworzyć nawet. Tutaj tak wygląda, możemy go otworzyć. Więc mamy dzisiaj plecak. Zamknę. Widzę, że jest tak. Więc mamy plecak. Dobrze, mam naszą Sofię. Dobra, to już normalnie mówię. Anioł. O, zobacz. No dobra. Jakoś to nie wygląda, ale no. To jak jest za nią za duży, więc jak będę miał jakiegoś pana, to wtedy to jest panem Andrzejem, czyli kierowcą tego koniowozu. Ale tak to, to jest akurat fajna rzecz. To się na pewno przyda do filmów. Więc ją odstawa. Odstawi. I mamy plecak. Więc ja wam zrobię jego krótką sesję zdjęciową i się już szykuję do wyjścia do, na korki z właśnie z angielskiego.